Martin Luther King powiedział kiedyś słynne słowa: I have a dream, mam marzenie. W tym czasie zapalił serca tysięcy ludzi i rozpoczął rewolucję społeczną. Moja firma wyrosła również z marzeń. Zawsze chciałem zrobić coś ważnego dla bezpieczeństwa ludzi pracujących w niebezpiecznych warunkach. Wiedziałem, że możemy dać im więcej, niż dostają od innych przedsiębiorstw. Chcieliśmy stworzyć poczucie prawdziwej pewności dla tych, którzy idą do akcji ratowniczych, pracują na platformach wiertniczych, gaszą pożary czy wyciągają ludzi ze studzienek kanalizacyjnych. Zależało nam, aby dać im rozwiązania, których jeszcze nie mają. Albo czego mają jeszcze za mało. Chcieliśmy być dla nich najlepszym doradcą. Oznaczało to bardzo głęboką znajomość technik bezpieczeństwa i ciągłe zdobywanie nowej wiedzy. Oznaczało to również ciągłe przypatrywanie się potrzebom naszych klientów, a czasem wyprzedzanie ich zapytań. Tak powstało wiele projektów, które można uznać za autorskie. Takie jak safetech Atmosfera, który zrewolucjonizował pracę morskich służb ratowniczych. Znaleźliśmy rozwiązanie, aby ratownictwo mogło identyfikować sprawców zanieczyszczeń atmosfery naszych wód przybrzeżnych. Dzięki niemu również mieszkańcy portów mogą być wcześniej ostrzegani przed trującymi wiatrami. Pracujemy z wieloma służbami niosącymi pomoc ludziom i środowisku. Oni wszyscy chcą pracować w bezpiecznych warunkach. Chcą mieć urządzenia i sprzęt, na który mogą liczyć. Muszą polegać na rzeczywistych i wiernych odczytach poziomów gazów, posiadać odpowiednie ubrania i materiały ochronne, czy móc szybko zidentyfikować zagrożenie. Zdarzało się, że ci, którzy takich pomocy nie mieli, nie wracali do domu żywi. Dlatego jakość naszych produktów i usług musi być najwyższa, bo ceną jest zdrowie i życie wielu ludzi. Od 2003 roku nasi klienci mocno wyróżniają się wśród swojej konkurencji. Cieszymy się, że mają większe możliwości panowania nad własnym bezpieczeństwem. Dziś obsługujemy ponad 200 firm i instytucji, od których zależy bezpieczeństwo i zdrowie naszych obywateli. Wiemy, z czym się borykają i wiemy, jak im pomóc. Dlatego jesteśmy dumni, że zostają z nami na długie lata, ponieważ dla nas najważniejsze jest ich zadowolenie.